Słuchajcie, ten Mercedes jak na swoje lata to naprawdę w bardzo dobrym stanie jest ta lampa. Klosze całkiem przyzwoite. Wnętrze gdzieś tam troszeczkę się sypała izolacja na kablach, także zabezpieczyłem to. Nasmarowałem regulatory. Lustro soczewki wymienione na zregenerowane. Szkło soczewki dokładnie umyte. I teraz lampa jest przygotowana do właściwie sklejenia. Jestem pewny, że po takiej regeneracji będzie świeciła jak nowa i będzie służyła kolejne 20-30 lat. Słuchajcie, lustra były bardzo wypalone. No ale z racji wieku, no to niczego innego się nie spodziewałem. Teraz lampy będą świecić jak nowe, ponieważ założone są lustra po regeneracji, gdzie jest napylona nowa warstwa aluminium. Nazywacie to sreberkiem, czyli mamy nowe lustro, które odbija światło i ukierunkowuje je. Dzięki temu droga będzie idealnie oświetlona. Zauważyłem, że instalacje w lampach były skruszałe. Wiele kabli przy każdym ruchu traciło tą izolację, więc to też jest zabezpieczone. Wyczyszczone wnętrza, nasmarowane regulatory i tak naprawdę lampy są gotowe, żeby odesłać. No i tutaj te gniazdo kierunkowskazu też jest doprowadzone do stanu używalności, także spokojnie można montować tam oprawkę i wszystko będzie działać.